TVG-9, Klaudiusz Wesołek. Chciałbym przypomnieć program Samorządnej Rzeczpospolitej z lat 80. Niestety już w zasadzie całkowicie zapomniany, no i niestety niezrealizowany, ale no warto go przypomnieć, bo była to naprawdę wielka rzecz. I program ten utożsamia się no przede wszystkim z dokumentem, który został przyjęty na pierwszym zjeździe Solidarności w 1981 roku, ale ja no ten program traktuję szerzej, bo no moim zdaniem on był tworzony i no próbowano wprowadzić go w życie no od sierpnia 80 roku, a no przygotowania były jeszcze wcześniej, w 70. latach przez wolne związki zawodowe. I no przerwano budowę Samorządnej Rzeczpospolitej, przerwał stan wojenny, ale jakby duch tej Samorządnej Rzeczpospolitej żył nadal. No niestety upadł pod wpływem ślepej fascynacji Zachodem i to właśnie tego pokolenia roku 80. Pod koniec lat 80. To właśnie my, młoda opozycja, <laughs> wyciągaliśmy właśnie takie rzeczy i robiliśmy karpia. Zajebista sprawa. No bo dla nas to tam mieliśmy kontakty z różnymi pankami, anarchistami z zachodu i tam tak sobie myśleliśmy, że chuj tam z tym zachodem, nie? Ale no dla ludzi starszych zachód, no to był no wzór, ideał jakiś. No jeszcze dobrze jakby to rzeczywiście wprowadzono ten zachód. No niestety wprowadzono tutaj żałosną parodię zachodu. No bo niestety Solidarność jako taka od programu Samorządnej Rzeczpospolitej odeszła. Program no, obejmował no, szeroko rozumianą samorządność no, w każdej dziedzinie życia. Głównie wynikało to z tego, z takich motywacji pragmatycznych, że no, w epoce Breżniewa no jakby istnienie bloku sowieckiego i komuny było nieuniknione, nieunikniona była władza komunistów, no to No, ludzie powiedzieli, że dobra, zostawmy im tą etykietę, zostawmy im tą fasadę, ale sami przebudujmy wszystko po swojemu. Na czym polegała istota tego programu Samorządnej Rzeczpospolitej? Mówię, oprócz szeroko rozumianej samorządności, tam był zupełnie inny program przemian własnościowych. Gdyby wprowadzono program Samorządnej Rzeczpospolitej, nie byłoby tej złodziejskiej prywatyzacji. Wtedy mówiono o przejęciu zakładów przez samorządy. Nawet pojawiła się koncepcja własności pracowniczej, czyli własności samorządowej, czyli czegoś pośredniego pomiędzy własnością państwową a spółdzielczą. Taka nowa forma własności. Czy to by się utrzymało? Nie wiem, nie wiem. Być może w niektórych zakładach by to zdało egzamin, ale jeśli nawet nie, no to w innych zakładach no pewnie przyjęto by wariant akcjonariatu pracowniczego. A z kolei w zakładach, gdzie no, ludzie stwierdziliby, po co nam to zarządzanie zakładem, my chcemy po prostu dobrze zarabiać i żeby zakład funkcjonował, pewnie by znaleźli jakiegoś inwestora kapitałowego. No ktoś powie, że no pewnie te zakłady by sobie w większości nie dały rady i by pobankrutowały. Jeśli tak, to też dobrze, ponieważ wówczas też zostałyby ostatecznie sprywatyzowane, ale w drodze no, normalnej likwidacji przez syndyka i byłaby to prywatyzacja jakby naturalna. Nie byłoby tego złodziejstwa, nie było tego masowego przejęcia narodowego majątku przez byłych komuchów i przez kapitał zagraniczny. I powiedzmy sobie otwarcie, no zawsze tam ktoś coś gdzieś by ukradł, ale takiego złodziejstwa, takiego zawłaszczenia kraju by nie było. Także w przypadku realizacji programu Samorządnej Rzeczpospolitej byłyby te cztery opcje, czyli albo ta własność samorządowa, albo akcjonariat pracowniczy, albo znalezienie no, inwestora przez te samorządy, albo też bankructwo i no, naturalna prywatyzacja poprzez upadłość.
przez sprzedaż majątku przez syndyka. W każdym z tych wariantów, z tych czterech wariantów, byłoby to lepsze, zdecydowanie lepsze niż to złodziejstwo, które mieliśmy, no, które zaczęło się pod koniec lat 80. i no, trwało jeszcze do niedawna. Także zdecydowanie błędem było odrzucenie tego programu Samorządnej Rzeczpospolitej przez Polaków.